Witam Was w kolejnym odcinku. Tutaj kontynuujemy serię, tę, no nawet nie serię, tylko takie no, co nieco o tym gracza, graczach F A C. Tutaj, żeby bajzlusa za dużego nie robić, to w depo boxie tam po tym połączeniu to tutaj proponuję jakieś rzeczy takiego powszedniego użytku nosić. Tutaj sobie odkładamy jakieś flaszki, jakieś creature produkty, aby po prostu nie było bałaganu. Tutaj wam chcę pokazać jeszcze kolejną kopalnię. To jak widzicie, boty prawdopodobnie latają, no ale chcę pokazać wam jedną z takich ciekawszych kopalni akurat jak dla mnie. Wiecie, że tutaj no ludzie są. siedemdziesiąty pierwszy Knight tutaj, no, tutaj właśnie chodzi, no ciekawie to nie wygląda. No dobra, no to trudno. Widzieliście, nawet zbiera tego luta. Okej, tutaj na, za bardzo do góry nie polecam wam się zapuszczać, bo tam są już te Dwarf Soldiery. To jest bardzo ciekawe miejsce, że można sobie znaleźć Iron Ore, które jest tam około pięćset G P warte, więc jak najbardziej po to właśnie chciałem wam pokazać tą kopalnię, że można coś tutaj takiego zdobyć. No i tutaj kolejne miejsca będą odwiedzane. Zobaczymy. No, bot też niestety ma tu waypointy. Ciężko będzie cokolwiek tutaj ugrać, myślę. O, ta cierpliwość została wynagrodzona. Coś jednak się dla nas znalazło. Tutaj widzicie, no, niech Studded Armorów to nie jest to jakoś warte, warte uwagi, bo to jest dwadzieścia pięć G P warte, a waży bardzo, bardzo dużo. Tak przynajmniej takie jest moje zdanie i do lotbaga bym tego nie pchał. Też wam później pokażę jakieś opcje, na, na czym polegają te lootbagi i jak się można tam przed lutkami zabezpieczyć.
No, widziałem, że tutaj, że tamten Knight na pewno ma bardzo dużo kapa. Na takim levelu już to wszystko zbiera, więc raczej w niektórych miejscach nie będę miał na co liczyć. Ale tutaj najważniejsze jest wbijanie poziomu jak na razie, moim zdaniem. Trzeba mieć trochę zabawy, trochę sobie pograć, a później się brać za zarabianie kasy ewentualnie. W zależności od, od uznania. No. Tutaj te kopalnie są bardzo duże, jest ich na pewno więcej, no ja tylko dwie wam jak na razie tutaj no drugą wam pokazuję. Chain Armory to tak no już można zbierać do lootbaga, no aczkolwiek one no mają sto kapa ważą i za to jest siedemdziesiąt G P. Najbardziej się opłacają tutaj, jak już mówiłem, mace. No tutaj nie wiem, czy ktoś lootbaga próbował robić, ale za, za duży to on nie był. Tutaj jak mamy już blisko levela, to sobie przepalamy manę. Zaraz będzie dziewiąty level. Ogólnie na, te, na tym facu no gra jest monotonna. To na pewno mogę powiedzieć, ale to jest urok tej gry. Na pewno kiedyś bardziej gracze byli otwarci na taką, na taką grę, dlatego że musieli na początku przechodzić rock card i on akurat za dużo się od tego, co teraz prezentuje, nie różnił. No tutaj już trzy potworki się do mnie przykleiły. Trochę bar- jeśli mamy trzy potworki, to jest też taka kolejna z takich tibijskich zasad, że jeśli mamy dwa potworki na sobie i tam mamy dosyć długo, duży shielding, czy, o, czy dobrze się bronimy, to dwóch potworków chroni nas miecz i tarcza, a od trzech już potworków zwyż tam pod uwagę jest brana nasza reszta uzbrojenia.
Tak to mniej więcej wygląda. No tutaj co, co, co jeszcze z cieka-, z takich y, rzeczywistości facowej na pewno ma, bardzo wkurza tutaj pasek promujący paca. No, tutaj być może jakiegoś lootbaga znaleźliśmy. A, plecaki. Same plecaki, ale ten pomarańczowy ma fajny kolor. Lepiej chyba pomarańczowy, jak brązowy, to sobie go wezmę. Znalezisko ciekawe. <laughs> No i lecimy tutaj dalej z tematem. Na pewno jeśli bym miał lootbaga robić, to no do tego jeszcze dojdziemy. No i wszystko tutaj powyłączałem. Tutaj na pewno no, trochę kasy leży w tych Copper Shieldach. Najbardziej właśnie zwracam na nie uwagę, te Copper Shieldy, hatchety, ewentualnie jakiś chain armor. Tutaj jest też parę dwarfów, jest fajna odnoga, no niestety tam, tam mieliśmy tego bota. Czasami jest tutaj po prostu ciężej przez to się przebić do tego miejsca. Tam tutaj jest kawałek, można iść jeszcze w lewą stronę. Tam jest zejście na dół. Tutaj się już zaczyna, zaczynają inne potworki, już są te dwarf soldiery, z którymi tam wolę się nie, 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 nie mierzyć. Tutaj z tego co pamiętam jeszcze jakieś rotformy były i carrier wormy. No, ale bardzo dawno tu nie byłem, to mi się kojarzy z czasami fa-, faca. Tutaj najczęściej mm, z-, wtedy grałem postaciami magicznymi, sorcerami. No ale jednak tutaj uważam, że no, Knight jest najlepszy, jak się trochę podskilluje. Też na pewno Paladynem się gra fajnie na facu, ale te początki, początki są takie beznadziejne, że tak powiem. Ciężko jest się wyskilować, a później są tak ciekawe miejscówki, że, mo-, że można albo próbować na smokach, ewentualnie no już tak od siedemdziesiątego można próbować te drill wormy. Raczej nie powinno być tam problemów, tylko dobrze rzucać te firewalle.
To na faca jak najbardziej, no. Jedyny minus jest taki, że nie byłaby postać taka wyskilowana i ciężko by było zdobyć tę amunicję. Trzeba by mieć zakolegowanego, zakolegowaną tam osobę z kontem płatnym, która by nas, dla nas to kupowała. Czasami nawet na markecie nie ma takich wystawionych opcji na amunicję. No na pewno też <laughs> idzie na tym zarobić, że kupisz amunicję dla paladyna taniej, czy tam tą pacową, a później tam jeden czy dwa giepki drożej wystawiasz, to też jest, jest jakąś alternatywą na zarobek. Tutaj ten Magic Level jednak warto coś tutaj sobie potrenować. No, powoli będzie leciał. Też jest rzecz, o której warto pamiętać. No tutaj do dołu się idzie w zaułek, no i będę tutaj wracał. Będę stąd wracał. Tam później pobiorę trochę rzeczy, co tam mi wpadnie do ręki. Na razie tutaj wyrzucam. Tutaj to jest jedna, jedno z najlepszych, dosyć lekki, lekkie, na pewno bardzo dobre źródło jedzenia, te white mushroomy. Tutaj tam jeszcze z rotformu wziąłem, tam zanim mi się ich trochę uzbiera, bo jednak, jednak one na krócej wy-, wystarczają niż takie mięsko. No i to by było na tyle, nie chcę przedłużać tutaj odcinka, tutaj jeszcze kawałek się idzie do gó-, do dołu i tam y, zawracamy z powrotem tak jak przyszliśmy. To by było na tyle. No, wbiję trochę wyższy level i zobaczymy, co się będzie działo na facu, no o ile <laughs> będę miał na to czas. Mam nadzieję, że coś tam, coś tam się fajnego dowiedzieliście. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.